Siemanko, dzisiaj będziemy grali w taką grę, no widzicie w sumie, samoloty. No nie wiem, co będziemy robili. Dobra, to jakiś samolot na porządku. O, jakiś Jack. Lecz teraz. Dobra, biorę Boeinga 737. Potwierdzam. Tutaj jeszcze mi się nie wgrało, ale zaraz będzie. Dobra, jakam. Dobra, na pierwszym miejscu jest Ryanair. Ja bym chciała Ryanairem, ale zobaczymy, jakie jeszcze są. Southwest nie. Co? Star Wars. Dobra. Nie wiem, co wziąć. Dobra, bierzemy Ryanaira. A ciekawe, czy jest lot. O, jest nawet lot, ale bierzemy Ryanaira. Zaraz będziemy widzieli te samoloty. Brama pierwsza. Tylko ja za dobrze nie latam. Jak coś. Grałem w tą grę dużo już i za dobrze nie latam. Startuję jedynie dobrze. Załadunek samolotu. Matko, ale to głośno. Czekajcie. Trochę ściszę. Dobra, taki ładny Ryanair. Tylko szkoda, że noc będzie.
Dobra, ale ładny ten Ryanair. Nie spodziewałem się, że w Robloxie są takie fajne gry. Bo jak coś, jesteśmy w Robloxie, jakbyście Robloxie, no. Jakbyście nie wiedzieli. I to jest fajne, bo w tej grze sobie na przykład przechylasz tableta, to się tutaj kieruje, bo ja tego nie dotykam, bo zawsze jak dotykam, to jest taka biała kropka. Widzicie tą kropkę? A teraz nie ma. No co jest? O, zapomniałem, że mam silnik włączony. No ta gra naprawdę fajnie wygląda. Szkoda, że większość samolotów jest płatna. No ładnie ta gra, naprawdę. Pochwalam, tylko jest za Robuxy. Ale wiecie, co zrobi? Co możecie zrobić? Na przykład w Żabce są takie karty, znaczy, bo pewnie mama mi nie pozwoli Robuxy, ale jak chcecie, to możecie iść na przykład do Żabki i tam są takie Kartę zrobić sami. Możecie sobie kupić Robuxy. Znaczy wpisać taki kod. Ale to tylko na laptopie. A ja na przykład mam taką kartę od Google Play. I tam trzeba najpierw wpisać kod taki. Potem trzeba wpisać e-maila, potem hasło od e-maila. I dopiero można sobie kupić. Ja sobie kupiłem, bo ja dostałem na urodziny ostatnio. O nie, ja myślałem, że to jest pas startowy. Dobra, wystartujemy, trudno. Co tu się stało? Dlatego nie lubię latać Ryanairem. <laughs> Yeah. O nie, mojej siostry zabawka się włączyła. Przepraszam, wyłączę ją. O. Włączam silniki. <laughs> Co tu się stało? Czemu tam od... Dobra, resetuję się. Bo większość odcinka spędziłem na tym, że Ryan <laughs> był do góry nogami, ja nie mogę. A to? Co? A ja nie chcę wydawać Robuxów, bo mam tylko 80, a miałem wcześniej 80 plus 80. Kupiłem 2 razy 80. Więc to jest... Nie wiem. Dobra. Darmowy lot. Dobra, teraz nie Ryanairem. Znaczy nie Boeingiem 737. Każdy po kolei. Ten teraz Airbus.
Ale ładny. Ale tylko ta szyba. Mi najbardziej się podoba ten model. Albo ten. Kiedyś taki lot takim latał. O, odrzutowce. Ile tu samolotów? Mało w sumie. Ale dobra. Bierzemy oto tego pana, w sumie ten, wytniemy ten lot. Ryanair takich nie ma. Co? Nie ma lot? Dobra, jak nie ma, to no to chcieliśmy mieć lot. No przecież lot takimi kiedyś latała. Dobra, teraz jakiś inny oprócz Ryanaira. Oczka wkonam. Klimy? Nie, to jest brzydki. O, ten jest ładny, dajemy na lot. Wiem, że pewnie ten odcinek jest nudny, ale starałem się, żeby był fajny. Chciałem zrobić lot, ale nie udało się. A nie chcę nagrywać kolejnego, bo to długo trwa. A ja się śpieszę gdzieś, ale nie mogę powiedzieć gdzie. To jest moja tajemnica. Ale ten samolot ładnie wygląda. Tylko szkoda, że nie ma linii lotniczej Enter. Bo ja na wakacjach leciałem do Turcji, to leciałem linią lotniczą Enter, co wtedy to był mój chyba drugi film na kanale, że lecę samolotem tam, to ja leciałem Enterem. Chyba nawet widzieliście po skrzydłach. Nie wiem, czy było widać.
Kołujemy. Oj, ale ten samolot się ładnie prezentuje. Klasa. Kamera? No i on od strony zginął. Dobra. O, to mu się stało tak jak mi. No startuj, czemu on nie chce startować? Czy samoloty też tak nie chcą? A poza tym czemu to jest po angielsku napisane polskie linie lotnicze? A nie po polsku, jak to są polskie? Nie rozumiem. Jak on jeździ? Czemu on ma potencjał jak tak wolno? Jeżdżę. Znaczy, no jeżdżę realnie. Dobra, Dobra, startujemy. Lecimy. Dobra. Dobra. Co? Czemu zaczęliśmy lądować i znów? Pewnie tam ludzie, którzy siedzą, mają zawał.
100.
Czemu? Wyrwało. O, zapomniałem o klapach. Czy jakich klapach? O podwoziach. No i te podwozie tak jadą sobie.
Patrzcie, jak to wygląda. No i zobaczcie, te silniki nawet się kręcą. Zobaczcie to. One się kręcą. I nigdy nie widziałem takiej fajnej gry. Widzicie? Ej, fajne to. Nigdy nie widziałem takiej fajnej gry, ale fajne. Ej, fajne. Fajne to naprawdę. Czemu to się nie kręci? Aha, czemu to się nie kręci? I bo ja silnik wyłączyłem niechcący. Dobra, teraz już kończymy, ale teraz pod koniec filmu robimy wodowanie. Dwa silniki wyłączamy. Dobra, wodujemy. Wodujemy. Tu, tu, tu. Drodzy pasażerowie, proszę uważać, będziemy wodowali. Pod siedzeniami znajdziecie kamizelki wodne. Dobra, jeden silnik włączymy. Spadamy.
Oj, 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 coś za długo ten odcinek trwa. Dobra. Wyłączamy wszystko. Hop. Silnik też i będziemy spadać po prostu. No i spadamy. Podnoszę go. Dobra. Lądujemy. Jesteśmy przy wodzie dosłownie. Dobra, z tej perspektywy będziemy na to patrzeć. Tak? Zobaczymy, jak to wygląda u pasażerów. O, ale muszę się źle czuć. Dobra, jesteśmy przy wodzie. No i umarłem. Dobra, to na tyle w tym odcinku. Pa, pa, do następnego.